Dlaczego ja to robię? Z powodu trudnej historii, tak, w moim życiu. Myślę, że to było bardzo mocnym bodźcem, aby zgłębiać bardziej ten temat. Moja własna historia rozpoczęła się od objawów, których wtedy, wówczas, to jest mnóstwo lat temu, medycyna nie potrafiła zdiagnozować. Mówiono mi wtedy, to jest tylko stres, dziewczyno, ty masz nerwicę lękową. Ja oczywiście wiedziałam, że to jest nienormalne, żeby tak nagle z dnia na dzień człowiek zaczął tracić czucie.
Mhm.
Więc myślę, że to był taki początek takiego głębokiego przebudzenia świadomości. Ja miałam wówczas 21 lat, miałam malutkie dziecko i nie mogłam chodzić. Praktycznie w ciągu krótkiego czasu, tygodnia, dwóch, ja opadłam z sił.
Mhm.
Była oczywiście sytuacja, która to bodźcowała, tak, to była śmierć mojego ojca.
Zaktywowała. Mhm.
Ja się po prostu rozleciałam. Ja nie mogłam podnieść łyżki z zupą do ust, nie mogłam chodzić, obijałam się od ścian. Do tego oczywiście dołączyły się lęki. No i był to bardzo trudny, bardzo trudny czas i oczywiście, że dostałam pomoc i wsparcie, natomiast ta pomoc i to wsparcie nie przyszło z tej strony, z której powinno przyjść, przyszło ze strony refleksologii. Tak? I
Mhm.
po kilku miesiącach ja wróciłam do zdrowia, do takiego całkowitego zdrowia. Myślę sobie, że dobrze się stało, że mnie wtedy nie zdiagnozowano, bo gdyby to było dziś, to byłabym zdiagnozowana i zaszufladkowana, a to jest niedobre.
No właśnie.
Pracując ze sobą, bo to jest oczywiście, to jest praca ze sobą, tak?
Mhm.
To jest też temat, o którym będę mówiła, bo to jest temat zatrzymanego ruchu.